Witamy w serii filmów instruktażowych Rigips. Dziś zajmiemy się budową ściany działowej. Wykorzystamy jedno z gotowych rozwiązań Rigips, system trzy czterdzieści zero pięć z podwójnym płytowaniem. Jest to montaż rekomendowany przez instruktorów Rigips. Wykorzystane w filmie materiały budowlane znajdują się w ofercie Rigips. Stosując oryginalne produkty Rigips, mamy pewność, że wykonana zabudowa będzie spełniała najwyższe standardy jakości i bezpieczeństwa. Do wykonania ściany działowej będą potrzebne płyta Rigips cztery Pro typ A, profile Rigips U W siedemdziesiąt pięć Ultra Steel, profile Rigips C W siedemdziesiąt pięć Ultra Steel, wełna mineralna Isover A Q płyta, taśma uszczelniająca piankowa Rigips, taśma spoinowa szklana Rigips, taśma Rigips Pro do połączeń ślizgowych, wkręty Rigips T N dwadzieścia pięć, wkręty Rigips T N trzydzieści pięć, wkręty Rigips typu pchełka, taśma narożnikowa Rigips Habito No Coat, masa szpachlowa Rigips Vario, gotowa masa szpachlowa Rigips Premium Light, masa szpachlowa Rigips Habito. Etap pierwszy. Montaż profili. Budowę ściany działowej rozpoczynamy od określenia jej położenia w pomieszczeniu. Najczęściej odbywa się to przy użyciu niwelatora laserowego. Można to również wykonać przy pomocy pionu murarskiego i łaty aluminiowej oraz sznura traserskiego. Wyznaczenie usytuowania ściany rozpoczynamy od analizy wymiarów pomieszczenia. Należy wyznaczyć linię przebiegu nowo budowanych ścian działowych i ich odległości od istniejących ścian masywnych. Następnym krokiem będzie przeniesienie tych linii na strop przy użyciu lasera. Wyznaczamy punkty leżące na linii pionowej, łączącej podłogę z sufitem. Wyznaczone punkty łączymy przy użyciu sznura traserskiego. Po wyznaczeniu przebiegu płaszczyzny ściany możemy przystąpić do montażu konstrukcji stalowej. Każdy profil stalowy stykający się ze stropem lub ścianą musi być podklejony taśmą uszczelniającą piankową Rigips. Następnie profile U W Ultra Steel mocujemy do podłoża przy użyciu łączników mechanicznych o średnicy minimum sześć milimetrów, rozstawionych maksymalnie co jeden metr. Zazwyczaj są to kołki szybkiego montażu. Pierwszy słupek C W Ultra Steel musi zostać przymocowany do ściany przy użyciu dybli stalowych. Przed montażem słupek należy podkleić taśmą piankową Rigips. Profile poziome U W Ultra Steel w narożu nie stykają się ze sobą. W powstałą dwu i pół centymetrową szczelinę wsuwane będą płyty gipsowo-kartonowe wewnętrznej płaszczyzny ściany. Po zamontowaniu profili U W przystępujemy do montażu profili ościeżnicowych w otworze drzwiowym. Profile ościeżnicowe będą pierwszymi słupkami, które ustabilizujemy w konstrukcji ściany. Po nich można przystąpić do rozmierzenia i ustalenia kolejnych słupków. Rzadko zdarza się, aby profile słupkowe C W odpowiadały idealnie wysokości pomieszczenia. Zazwyczaj należy je skrócić. Zakładamy, że ze względu na standardowe ugięcie stropu Słupki powinny być krótsze o około centymetr do półtora centymetra od wysokości pomieszczenia. Profil ościeżnicowy C W należy skręcić z dolnym profilem U W wkrętami typu pchełka. Można to zrobić przez umieszczenie profilu pionowego C W w gnieździe powstałym przez wygięcie profilu obwodowego U W lub tylko przez skręcenie ścianek obu profili półkami. W celach montażowych ustawiony w pionie profil ościeżnicowy C W można tymczasowo skręcić pchełkami do profilu U W na stropie górnym. Podobnie postępujemy z drugim słupkiem ościeżnicowym. Po zamontowaniu profili ościeżnicowych przystępujemy do odmierzenia i ustawienia pozostałych słupków C W ściany. Standardowy rozstaw między słupkami wynosi sześćdziesiąt centymetrów osiowo. Profile pionowe C W wkłada się w profile obwodowe U W i nie należy ich ze sobą skręcać. W nadprożu drzwi montujemy dwa dodatkowe słupki C W. Odległość słupków ościeżnicowych od dodatkowych słupków nadprożowych musi wynosić minimum piętnaście centymetrów. Otwór drzwiowy ma szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów. Jeśli profile słupkowe w nadprożu oddalimy o piętnaście centymetrów od profili ościeżnicowych, to odległość między tymi słupkami wyniesie sześćdziesiąt centymetrów, czyli tyle, ile podstawowy moduł rozstawu profili słupkowych w ścianie. W takim przypadku możemy rozmierzyć położenie profili słupkowych od otworu drzwiowego w kierunku ściany masywnej, czyli rozmierzamy profile słupkowe w ścianie działowej, zaczynając od lewego profilu nadprożowego. Rozstaw profili słupkowych C W wynosi sześćdziesiąt centymetrów. Przy takim rozstawie pierwszy słupek ustawiony jest w odległości siedemdziesiąt centymetrów od ściany masywnej. Zachodzi więc konieczność wstawienia jeszcze jednego słupka C W, aby uzyskać wymagany rozstaw. Jego odległość od ściany wyniesie dziesięć centymetrów osiowo. Jeśli docinany pasek płyty gipsowo-kartonowej miałby szerokość mniejszą niż trzydzieści centymetrów, zalecamy zagęszczenie rozstawu słupków do czterdziestu centymetrów. Po korekcie pierwszy profil C W Ultra Steel oddalony jest od ściany masywnej o trzydzieści centymetrów. Po odmierzeniu i ustawieniu profili C W można przystąpić do montażu płyt gipsowo-kartonowych Rigips. Etap drugi. Płytowanie. Przed przykręceniem płyt gipsowo-kartonowych po obu stronach ściany przyklejamy taśmę ślizgową, wykonując tak zwane połączenie ślizgowe w miejscu połączenia ze ścianą masywną. Montując płyty, należy je podnieść ponad podłogę na wysokość około dwunastu milimetrów.
Uzyskamy to przez położenie na podłodze podkładki z płyty gipsowo-kartonowej. Płytowanie rozpoczniemy od otworu drzwiowego. Pierwsza płyta zostanie ustawiona w pionie w taki sposób, że jej krawędź będzie biegła w osi lewego profilu nadprożowego. Pierwszą warstwę płyt przykręcamy do konstrukcji stalowej wkrętami T N dwadzieścia pięć w rozstawie maksymalnym, co siedemdziesiąt pięć centymetrów. Wkręty powinny być zagłębione poniżej płaszczyzny płyty i osadzone tak, aby karton wokół łba nie został przerwany. Gdy płyta jest krótsza niż wysokość pomieszczenia, należy zastosować docięty pas o wysokości nie mniejszej niż czterdzieści centymetrów. Wystającą poza profil ościeżnicowy płytę przecinamy piłą wzdłuż profilu nadprożowego. Następnie nacinamy nożem papier, łamiemy wystający fragment płyty i go odcinamy. Słupek C W ściany poprzecznej należy dostawić do przeciągniętego opłytowania płyt gipsowo-kartonowych. Przystępujemy do opłytowania krótszej ściany naszego pomieszczenia. Postępujemy podobnie jak w przypadku pierwszej warstwy płyt na ścianie wcześniejszej. Po zakończeniu płytowania pierwszej warstwy możemy ułożyć instalację w otworach typu H profili pionowych C W. Następnie przystępujemy do układania wełny mineralnej. Zalecamy korzystanie z maseczek przeciwpyłowych i jednorazowych kombinezonów ochronnych. Przystępujemy do płytowania zewnętrznych powierzchni ścian pomieszczenia. Pierwsza warstwa płyt jest przykręcana wkrętami T N dwadzieścia pięć w rozstawie maksymalnym co siedemdziesiąt pięć centymetrów. Druga warstwa jest przykręcana wkrętami T N trzydzieści pięć w rozstawie co dwadzieścia pięć centymetrów. Etap trzeci. Szpachlowanie. Po zamontowaniu pierwszej warstwy płyt, ich połączenia należy wyszpachlować masą konstrukcyjną Rigips Vario. W ścianach działowych, bez deklarowanej odporności ogniowej i wymagań izolacyjności akustycznej, nie ma konieczności stosowania taśmy zbrojącej. Szpachlowane są krawędzie podłużne i krawędzie poprzeczne płyt. Szczeliny przy stropach i ścianach masywnych uzupełniamy masą konstrukcyjną. Tak przygotowaną ścianę pozostawiamy do wyschnięcia. Przystępujemy do układania drugiej warstwy płyt gipsowo-kartonowych. Należy pamiętać o zachowaniu przesunięcia między krawędziami podłużnymi i poprzecznymi płyt w stosunku do pierwszej warstwy o co najmniej czterdzieści centymetrów.
Po przykręceniu drugiej warstwy płyt Rigips cztery Pro przystępujemy do ich szpachlowania konstrukcyjnego z użyciem masy Rigips Vario i taśmy spoinowej szklanej, tak zwanej fizeliny. Płyty Rigips cztery Pro pozwalają na przyspieszenie procesu szpachlowania i minimalizują zużycie masy konstrukcyjnej. Jednocześnie, ze względu na poprzecznie profilowaną oryginalną krawędź fabryczną Pro przyspieszają montaż i podnoszą jakość wykonanych powierzchni połączeń płyt. Szpachlowanie krawędzi Pro najlepiej wykonać przy użyciu masy Vario i taśmy spoinowej szklanej. Po szpachlowaniu konstrukcyjnym ścian pomieszczenia możemy przystąpić do wzmocnienia naroża zewnętrznego ściany. Narożniki ścian zabezpieczamy przy użyciu taśmy narożnikowej Rigips Habito No Coat i masy Rigips Habito. Masę Rigips Habito nakładamy wzdłuż naroża warstwą o grubości około jednego milimetra. Taśmę Rigips Habito No Coat docinamy na długość naroża, a następnie zaginamy i dopasowujemy do naroża zewnętrznego. Tak przygotowaną taśmę dociskamy ręcznie. Do montażu taśmy narożnikowej Rigips Habito No Coat można użyć rolek lub tradycyjnych narzędzi typu szpachelka lub blichówka. Po obsadzeniu narożnika szpachlujemy powierzchnię po obu jego stronach na szerokość około dwadzieścia do trzydziestu centymetrów. Czekamy, aż wyschnie masa konstrukcyjna. Po wyschnięciu gipsu szpachlujemy spoiny i wkręty masą finiszową Rigips Premium Light. Po wyschnięciu masy spoiny należy przeszlifować i odpylić. Po wyszlifowaniu odcinamy nadmiar taśmy ślizgowej i zrywamy ją. Na tym etapie można zagruntować ściany, przygotowując je do malowania. Masz pytania? Kontakt do doradców Rigips znajdziesz na rigips kropka p l.